Ludzie, ludzie, gdzie my jesteśmy? Jakim cudem się w ogóle rozbiliśmy? Przecież to miał być najlepszy statek we flocie. A ludzie, a klocki? Co to za przerażająca planeta? No niestety, w momencie gdy byłeś nieprzytomny, ja i Bibi zrobiliśmy rekonesans. Rozbiliśmy się w bardzo, ale to bardzo złym miejscu. Oto bowiem da śmiecia planeta ze zniszczonymi klockami, które idą na wyrzucenie. Co? Nie mieliśmy prawa wylądować w tej galaktyce. Jakim cudem nawet nie byliśmy na kursie do tej galaktyki? Choć fakt, to układ sąsiadujący z galaktyką choinek. W życiu jednak nie powinniśmy tu trafić. Dobra, co jeszcze udało się ustalić? No ziomeczku, nie jest za dobrze. Po pierwsze jest to planeta zniszczonych klocków, a my jesteśmy na klockowej wyspie. Zewsząd jesteśmy otoczeni oceanem, a lądu żadnego nigdzie tu absolutnie nie widać. Nie mamy więc do kogo nawet zwrócić się o pomoc w tej ciężkiej sytuacji. Tut, tut. Dodatkowo udało mi się ustalić wszystkie awarie w naszym statku. Nie jest dobrze. Co ziomuś rozumiesz przez nie jest dobrze? Sprawdziłem wszystkie klocki i okazało się, że zepsuł nam się klocek. By jednak było gorzej, takiego klocka nie widzę tutaj w obrębie mojego wzroku. A nawet gdyby był, to byłby przecież zniszczony, prawda? Dobra, to co teraz? Sytuacja robi się beznadziejna. No, tym bardziej, że to planeta zniszczonych klocków. No, to już wiemy i wiemy, że to źle. Ale przecież jakoś stąd wyjdziemy. No właśnie, i tu pojawia się problem. Planeta zniszczonych klocków przeznaczonych na wyrzucenie, jak nazwa własna mówi, jest, by lądowały na niej zniszczone klocki, które później będą wyrzucone na śmietnik. Albo co gorsza spalone, ale o tym już wolę nie myśleć. W wolnym tłumaczeniu oznacza to, że codziennie wieczorem przychodzi tu taki jeden gość, bierze te wszystkie klocki i zazwyczaj wywala. Albo pali, ale jak już mówiłem, o tym wolę nie myśleć. Oznacza to generalnie w wolnym tłumaczeniu, że mamy bardzo mało czasu, by z planety uciec. Inaczej przybędzie tu maszyna wciągająca i może nas wciągnąć. I tyle z misji. Okej, faktycznie trzeba przyznać, że nie brzmi to dobrze. Ba, brzmi to bardzo źle. Wszyscy rozproszyć się! Szukać części, której nam brakuje. A jeszcze raz, jakiej części nam brakuje? Klocka. Wszyscy szukać klocka!
Ha, cwaniaczek. Jak mam szukać klocka, jak... Przecież to jest jedna wielka wyspa. No sorry, ale ja do tej wody nie wejdę. Za duży strach. Kto wie, co tam pływa w środku. No właśnie, masz rację. Słuchaj, nie uśmiecha mi się ginięcie, szczególnie na tak beznadziejnej planecie jak da śmiecia. Zróbmy więc tak, że poudawamy, że coś szukamy, a liczymy na to, że ktoś inny znajdzie zepsutą część, czyli klocka. Wiem, zawsze mi mówili, że nie jestem w ciemię bity. Chodź, chodź, idziemy poudawać, że coś robimy. Straszna planeta. Nie powiem. Strasznie intrygująca ta planeta. Choć tyle zła ją spotkało, tyle nieszczęścia, to myślę, że wbrew pozorom to nie jest taki zły świat, jak go Klockozaur przedstawia. Może być nawet światem ciekawym. Dobra, nie uśmiecha mi się umieranie na tej planecie. Mam o tyle dobrze, że jako jedyny mam jetpack, co powoduje, że mogę latać nad tą wodą i szukać klocka. Okej, ja rozejrzę się tutaj bardziej stąd. Wybacz kapitanie, wybacz szefie, ale jestem metalowy. Gdy tylko zamoczę swoje części, zardzewieję. No, a nie chciałbym stracić mojego mięsa armatniego. No właśnie. Natomiast gdy już tylko znajdą klocek, użyję swojego mechanicznego ramienia, by zamontować go i naprawić statek. Co jest? Co jest? Co jest? Rozbiliśmy się? Czy wszyscy są cali? Nikomu nic nie jest? A tak właściwie to ty byłeś jedynym poszkodowanym. Znaczy w sensie tylko nieprzytomnym, bo tak to się nikomu nic nie stało. Bardzo dobrze. Lata studiów widać się przydały, nikomu nic się nie stało. Będę prosił o premię. Fascynujący świat. Magu z lat 90., jak ci idzie szukanie? O, co? Mamy szukać? A, no tak, klocka miałeś szukać. A, no tak. Wybacz, ale jakoś tak zafascynowałem się tym światem. W moim mniemaniu jest bardzo ciekawy. Ach, w moim mniemaniu on zaczyna mieć demencję starczą. Nie mogę mu tego powiedzieć, bo się obrazi, jest potrzebny misji. To fajnie, Magu. Bardzo fajnie. Cieszy mnie twój entuzjazm. Rób tak dalej, pa! Jak tam BB-8? Widzisz, żeby inni coś znajdowali? Jak tam idzie poszukiwanko? Bardzo dobrze. Szuku, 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 szuku. No to dobrze, że szukacie. Szuku, szuku, szuku. Uff, udało się. Ale lepiej niech szybko znajdą tą część, bo zaczyna się ściemniać. Kurde, nie widzę tu takiego klocka nigdzie. Bronie, jakieś dziadostwa. Pełno ochłapów, pełno zniszczonych klocków, tyle zła. Ale nie ma takiego, jakiego nam potrzeba do naprawy statku. Tak to już jest. Gdy psuje się w statku, najgorsze co może się zepsuć, czyli klocek. Niedobrze. Zaczynam się niepokoić, zaczyna się ściemniać. A przecież gdy się ściemni, przyjdzie tu maszyna wciągająca i nas wszystkich wciągnie łącznie ze statkiem i tyle będzie z misji. Ta misja nie może się tak skończyć.
Jest jeszcze jedno rozwiązanie. Jakie? Ten mag z lat 90. Kiedyś widziałem, on zna się na czarach. No w końcu jest magiem. No właśnie. I kiedyś widziałem, jak on otwiera portal. Taki portal mógłby nas przenieść. To nie głupie, a ściemnia się coraz bardziej. Czy ktoś znalazł część pod tytułem Klocek? Nie! Wszyscy krzyknęli chórem, że nie. I brzmiało to, jakby nie znaleźli tej części. A ciemno jest coraz bardziej. Nie możemy ryzykować. Dzięki za podpowiedź. Musimy skorzystać z portalu. Fascynująca planeta. Zaiste fascynująca. Magu! Magu, bo jest taki temat. Nie możemy znaleźć klocka, robi się coraz ciemniej i zaraz przyjedzie maszyna wciągająca zepsute klocki. A ty ponoć ogarniasz portale. Tak, tak, były takie czasy, że ogarniałem portale, ale musisz wiedzieć, że jest to metoda dość mocno ryzykowna. A i owszem, portal otworzę, ale gdzie was? Jak to was? Nas. Tak, tak, nas. Przeniesie, tego nie wiem i obiecać nie mogę. Po prostu portale są ryzykowne. Nie mamy czasu, spójrz, jak jest już ciemno, a za sekundę będzie jeszcze ciemniej. Otwieraj portal! Wszyscy wracać! Otwieramy portal, przenosimy się! Hokus pokus, śmiecius blokus, czary mary, klockozaur lubi, kapary, portalu, otwórz się! Otwarłem portal! Skakujcie wszyscy! Whip. Mandalorianinie, wrzuć statek! Szybciej, portal się zamyka!